Okej, idziemy, robimy główną misję. Już to popatrzyłem.
Bywaj.
Niestety nie mam jeszcze tej saletry.
Dużo nas tu pracy czeka. Oj, dużo.
No i dobrze, i robimy główną misję. Spróbujemy teraz walczyć, ale no, może to nie będzie tak szybko, może jeszcze trzeba będzie się jakoś przygotować do tej walki. No, zobaczymy, jedziemy na spotkanie z Vesemirem. Mamy się z nim naradzić, tak?
Tempo, tempo!
No dobra, zobaczmy, jak się dalej potoczy.
Tak? W czym rzecz?
Zająłem się tym zleceniem na gryfa.
No i?
Mam już szakłak.
Nada się w sam raz. Silna woń.
Chyba smród.
Delikacik się znalazł. Zgniłe mięso, gnój, mocznik, zwykłe wiejskie zapachy. Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś.
Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy.
No dobra, wszystko gotowe. Daj tylko znać i bierzemy się do roboty.
Dowiedziałem się paru rzeczy. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę.
Ha, zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca.
Dobra, to słyszeliśmy.
No dobra,
I teraz...
Nie ma co dłużej zwlekać. Chodź, rozejrzyjmy się, gdzie zostawić pułapkę.
Ja już mam swój typ. Po drugiej stronie rzeczki są takie pola i zagajnik. Dużo miejsca i nikt nie wejdzie nam w drogę.
Dobra, tam się widzimy.
No widzicie, trzeba ułożyć eliksiry. Grom. O, grom mogę. Zwiększa siłę ataku, ok. Ale zrobię sobie może też inne. To nie jest jaskółka. Zrobimy sobie jeszcze jaskółkę. Mam, tak? Jaskółkę. Też mam. Ok. Grom. No dobrze, chyba to starczy. Aha, petardy. Właśnie, petardy. Idź tu. To jest... Dobra. No to mamy już wszystko. Jesteśmy przygotowani.
Dalej. R i Gloir.
A jeszcze może zobaczmy w glosariuszu. Bestiariusz i Gryf. Właśnie, jego słabe strony. Petarda. Olej. Olej przeciw hybrydom. I znak ART. To chyba przyda mi się olej przeciw hybrydom na tym poziomie, co? Zobaczmy. Olej. Czy mam taki olej? Czy mogę go zrobić? A ja nawet nie mam przeklęty olej. Nie mam takiego oleju. Jeszcze to niedobrze. Kinetyczne uderzenie ART. No to trzeba będzie stosować. Ale jeszcze pojadę do tej zielarki. Ona gdzieś tu jest niedaleko. Może ona ma przepis na ten olej. Tak się
Dalej, Płotka, dalej!
No i zobaczymy zaraz. Jakby miała, to by mi dużo to pomogło. Wiecie co? Zastanawiam się. Teraz gdzie to jest? Tutaj. Czy nie zmienić sobie poziom trudności już na ten najtrudniejszy, na walkę z gryfem? Co wy na to?
Tak?
Słuchaj, znałaś tu w okolicy jakąś Klarę?
Przyznałam, mało powiedziane. Klara była moją przyjaciółką, jedyną bliską mi osobą w całym Białym Sadzie. Do czasu, aż jej mąż Folker pokłócił się z dziedzicem. Zabrał wtedy całą rodzinę. Założył w lesie drugą osadę. Dziedzic pojechał tam z całą świtą nakłaniać ich do powrotu. Miało być po dobroci, ale... Sam widziałeś. Podobno Klara powiedziała coś o synu dziedzica, Florianie. Coś, co go rozwścieczyło, ale czy to prawda?
Sporo tu nieszczęść jak na taką małą wieś.
W każdej wsi tak jest, choćby najmniejszej. Wystarczy popytać, ale żeby nie kończyć tak łzawo, masz na pociechę.
Okej, ale jeszcze
Tak?
Masz jakieś zioła na sprzedaż?
Coś się znajdzie.
biała mewa. Coż ona ma? Biała mewa. Jeju, ona ma saletrę. Wiecie, co to znaczy? Wow. Dobra, nie mam tego oleju.
Bywaj.
Nie mam przepisu, no trudno. Ale wybaczcie, muszę to zrobić. Muszę, gdzie to jest? O. Gniazdo potworów. Tak jest. Jeszcze tylko zrobimy petardę. Czy możemy w ogóle? Już mam. Właśnie, nie mam tego. Już masz ten przedmiot. Nie mam go. Jak go mam? Widzicie? No właśnie, teraz. To jak go ja mam zrobić? Mogę go zrobić, a nie chcę mi go robić. Czegoś tu nie rozumiem. Zaraz może coś... Kieszenie. No ale jak ja mam zobaczyć? Jak ja mam... Ech, może ja coś źle robię, ale... Czegoś tu nie rozumiem.
Jak to się robi? Jak mam zrobić petardę? Pokazuje mi, że już mam. No mam, ale jest pusta ta petarda. Już masz ten przedmiot. No i kurczę. Nie rozumiem tego, powiem wam. Calcium eku. Może ta dziewczyna to ma. U niej kupię, zrobię ten następny.
Tak?
Masz jakieś zioła na sprzedaż?
Coś się znajdzie.
Ile ja tego potrzebowałem? Dobra, kupmy dwa. No więcej nie mogę. Mam nadzieję, że starczy. Tak jest.
Bywaj.
Dobra. Jeszcze weźmiemy. Wymienimy. Ale dalej nie wiem, nie rozwiązuję to problemu, jak ja mam te petardy uzupełnić. Po prostu nie mogę zrobić kolejnych.